Cześć, zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Dino. Oferta obowiązuje od środy czternastego maja do wtorku dwudziestego maja lub do wyczerpania zapasów. Napój gazowany w puszce, różne rodzaje, w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch opakowań. Mieszaj dowolnie. Twoje ulubione napoje gazowane w promocyjnej cenie za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie czteropaku. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta na promocję na wafelki Prince Polo X X L. Z ofertą od Dino nie zapomnisz o zbliżającym się Dniu Matki. Wiele inspiracji na upominki w supercenach już od siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Słodkości w supercenach to idealny dodatek na prezent. Czekolada E-Wedel, różne rodzaje za jedyne cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech sztuk, mieszaj dowolnie. Herbatka owocowa Lipton, w bardzo przystępnej cenie osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk, mieszaj dowolnie.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Kącik Malucha, mleko Bebilon Advance, w supercenie pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Sok Kubuś Baby, różne rodzaje, dwa plus jeden gratis. Mieszaj dowolnie. Deserki Bobowita w bardzo korzystnej cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk, mieszaj dowolnie. Kisiel Gelwe, w supercenie dziewięćdziesiąt dziewięć groszy przy zakupie trzech opakowań. Mieszaj dowolnie. Tylko złoty dwadzieścia pięć za opakowanie galaretek marki M X, jeśli tylko kupisz pięć sztuk, mieszaj dowolnie smaki. Twoje ulubione płatki śniadaniowe teraz w dużym opakowaniu i w supercenie za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Makaron Lubella, różne rodzaje, dwa plus jeden gratis, mieszaj dowolnie rodzaje. Grill with Dino, sosy sałatkowe marki Prymat w bardzo korzystnej cenie za siedemdziesiąt dziewięć groszy przy zakupie czterech sztuk, mieszaj dowolnie rodzaje. Nowość, sos barbecue od Makłowicza, poleca się na grilla. Lodowe okazje, lody w kubku od marki Koral za jedyne dwa osiemdziesiąt dziewięć przy zakupie trzech opakowań. Lody solo również w promocyjnej cenie przy zakupie trzech sztuk. Mieszaj dowolnie rodzaje. Lody Milka w multipaku w supercenie przy zakupie dwóch opakowań. Jeśli nie masz pomysłu na obiad, to skorzystaj z zakładki z przepisami w aplikacji Moja Gazetka i znajdź super pomysł na przygotowanie całego kurczaka lub udek. Codziennie świeże owoce w ofercie od Dino, teraz kupisz taniej w promocji taniej nawet do dwudziestu dziewięciu procent. Margaryna Palma Megapaka w promocji dwa plus dwa gratis. Napój mleczno-kawowy Starbucks różne rodzaje w supercenie osiem osiemdziesiąt dziewięć za sztukę. Nowość napój mleczno-kawowy Starbucks proteinowy. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.